Dzień dobry, witam serdecznie. Chciałam gorąco zaprosić wszystkich Państwa na dwudziesty piąty Chrzanowski Finał WOŚP, który odbędzie się już piętnastego stycznia. Zaczynamy już w piątek. trzynastego stycznia odbędzie się licytacja, odbędą się licytacje w liceum. czternastego zapraszam na wielki maraton Zumby przy hali moksir o godzinie szesnastej trzydzieści. O godzinie osiemnastej startujemy w Cafe Magia, gdzie odbędzie się orkiestrowe karaoke. Natomiast o godzinie osiemnastej do oporu, czyli do godziny pierwszej w nocy, widzimy się wszyscy w Żywieckiej Chacie. Będą tam super or-, koncerty. Zapraszam.
Myślę o nas, a dusza ma bredzi. Niczego nie można się od niej dowiedzieć. By dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia wacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
Zapraszamy oczywiście w niedzielę piętnastego stycznia. Zaczynamy już od dziesiątej na lodowisku w Chrzanowie. Od dziesiątej do dwunastej możecie Państwo wstąpić do Kinetic Fitness na zajęcia fitnessowe. Zapraszamy na Chrzanowski Rynek od trzynastej, gdzie odbędą się koncerty i występy dzieci ze szkół i przedszkoli w Chrzanowie. Zakończymy całą imprezę o dwudziestej godzinie światełkiem do nieba. Serdecznie zapraszamy.
Będzie się działo.